Proszę wsiadać, drzwi zamykać. Odjazd!
Już ruszyła nowa, odjazdowa, bombowo-kolorowa ciuchcia, a z nią komiksy, opowiadania, gry, zabawy, konkursy.
Poznacie świat zwierząt i naszych nowych zielonych przyjaciół z zaczarowanego lasu. Trzymajcie się mocno siedzeń.
W każdej ciuchci do wyboru płyty z filmem lub doskonałą grą komputerową.
Ciuchcia, miesięcznik nie tylko dla grzecznych dzieci. Co miesiąc w twoim kiosku.
Zapraszamy Was w bajeczną podróż do świata magii i baśni.
Do świata czarodziejskich opowieści.
Jak zawsze bajkowe kolorowanki, zagadki, rebusy, zawiłe labirynty, konkursy z nagrodami, czarodziejskie sztuczki, no i oczywiście magiczny prezent od Maćka Pola.
Czarodziejskie opowieści. To, co dzieci lubią najbardziej. Co miesiąc w twoim kiosku.